Michał Tuszyński dla Fansportu. Jesteśmy na konferencji Clout MMA w Gliwicach, w arenie Gliwice, a ze mną Alan Kwieciński. Witam Ciebie serdecznie.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Fajnie, że rozmawiamy akurat teraz, po tym, co działo się na pierwszym panelu, bo słuchajcie, tam działo się bardzo dużo, a jeszcze więcej działo się tutaj za kulisami tak naprawdę, bo Natan Marcoń w końcu gdzieś spotkał się ze sprawiedliwością w wykonaniu SEQUENTO, który gdzieś tam wypłacił mu liścia.
No ale tam liść, wiesz, to liść, bo żeby on też nie dostał kary, żeby zaraz go by go uszkodził, zaraz by ludzie, kurde, wiesz, gadali, on by nie wyszedł, bo był obsrańcem takim, tak samo jak farmazon jest obsrańcem, kurde, wiesz. Więc oni sobie mogą, kurde, dupę sobie, kurde, co oni tam chcą, nie?
Natomiast jak ja patrzę na ten panel, patrzę na to, co ostatnio, znam Gracjana ze świata sportu, wiesz, czego on zawsze słynął? Że ma krótki ląd. A tutaj, słuchaj, stoicki spokój.
Ale go raz by go zabił, ty. No Gracjan, wiesz, też ma tą krzepę, go raz, więc nie byłoby co zbierać z niego, nie?
Czyli ty rozumiesz, dlaczego on jest taki spokojny?
Ma swoją walkę z tym, z Salimem, tak więc niech zrobią, kurde, fajną walkę. Szkoda, że tak szybko są na tej karcie, ale nie, chyba drugą mają walkę? Już nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Troszkę wyżej powinno być.
Początek.
Troszkę wyżej powinno być, bo naprawdę ludzie będą mieli na co popatrzeć, pod względem oczywiście sportowym.
Wiesz co, bo często te sportowe walki, może one nie są emocjonujące, ale tu jest dwóch gości, którzy, zwłaszcza Gracjan z mojego punktu widzenia, to są ludzie, którzy się odnajdą w tym świecie. Zresztą Gracjan chyba już to pokazuje, bo on jak jeszcze nie był tutaj, tylko był w KSW, to zawsze był bardzo barwną postacią.
Też tak sądzę. Trochę znowu też jakieś tam wlatują jakieś zasady, ale jakie to, powiedz mi, jak tu się kierować, kurwa, zasadami, kto nie ma zasad? Jak tu się kierować z jakimikolwiek zasadami? Musisz też trochę wchodzić w ten świat, kurwa, więc musisz tak samo grać, może nieraz nawet ostrzej, tylko sądzę, że w jakimś stopniu z smakiem trzeba to robić, są jakieś granice, nie?
No właśnie wiesz, często sportowcy wchodzą do tego świata, dziś Salim też to mówił, oni często mówią, że wchodzą tu, walczą, ale oni nie chcą mieć nic wspólnego z tą patologią. Z drugiej strony to jest tak nie do końca, wiesz, wchodzisz tutaj, to gdzieś akceptujesz te warunki gry.
Chodzisz, no tak, no dlatego mówię, że to, kurde, wiesz, dziś te delikatnie te granice są przekraczane, ale ten kurwa, co on przekroczył dawno granicę i no tak jak, tak,
No ten mikrofon dziś, wiesz, Salima, to już myślałem, że tu właśnie granice zostały przekroczone.
był przekroczony, tylko Salim go niego po tym, po walce, no wiesz, każdy ma jakąś teraz walkę, liścia sobie tam to można, ale sądzę, że jak Salim się odpali na niego, no to nie będzie tak łatwo.
Dobra, to słuchajcie.
Wiesz, ja też znam Salima, jest z Krakowa, tak więc to jest naprawdę chłopak mocny, kurde, jest z takimi zasadami, więc nie chciał też go, wiesz, zobacz, zrobił nim face to face, nawet ręki do niego nie wyciągnął. Ja osobiście nie wytrzymałbym.
No właśnie, ale widzisz,
Ja osobiście bym go, kurwa, wypił sztukę, że nawet chuj w tą walkę, nie?
my sobie o tym wszystkim gadamy. On mówi, że kupuje kolejne mieszkanie tam dla mamy, babci i tak dalej. Interes się kręci, on jest zadowolony. To jest interes dużego ryzyka,
Ale jakim kosztem, że on nie wyjdzie na miasto normalnie, nie wyjdzie na miasto takim kosztem? Ja wolę sobie chodzić z podniesioną głową po mieście, czy gdziekolwiek jestem.
ale myślisz, że tak jest?
No nie wychodzi na miasto.
Rzeczywiście, że nie wyjdzie?
Gdzie on wyjdzie gdzieś tam w ukryciu, gdzie latarni nie ma? Po lesie będzie chodzić, żeby sobie nagrać story, że on rzeczywiście jest tam, gdzieś tam chodzi. Nie wyjdzie, w klubie się nigdzie nie pokaże.
Może za jakieś kilka lat zapomną, ale nieważne. Pogadajmy o tym, co ma się wydarzyć, bo ostatnio, gdy rozmawiałem z Alanem, to te pogłoski może one były, ale nie były jeszcze oficjalne. Teraz już wiemy to oficjalnie, że będzie gala konkurencyjnej organizacji Fame'u na Stadionie Narodowym.
Tak.
Co, chcesz już coś powiedzieć? Nie?
Tak. Czekam cały czas, bo chyba to jest każdego zawodnika marzenie, żeby zawalczyć na Narodowym. Nie powiem to, że jestem blisko tej walki na Narodowym i mówię to tak jak napisałem to jak ostatnio wrzuciłem zdjęcie. Nie wybieram zawodnika, małe rękawice K1 MMA. Nie wybieram zawodnika 1 MMA. Oczywiście, żeby też były zbliżone. A i oczywiście nie w balonach. I oczywiście nie w balonach, bo tak, bo ludzie chcą tej mocnej walki, porozcinali się na łuki pniowe, no tego chcą i ludzie tego wymagają, ale ja powiedziałem, że jak na króla Fifrańców przystało na Farmazona, powinniśmy tą walkę zrobić.
No słyszałem, jak to mówiłeś na poprzednim wywiadzie.
I mówię to w każdym wywiadzie, bo mam nadzieję, że w końcu wierzę te jaja, że zrobimy to w końcu walkę, bo ludzie na to zasługują. Ludzie na to zasługują, naprawdę. Bo to, co on obiecywał ludziom, to aż szczyt bezczelności i szczyt k***stwa, co on obiecuje tutaj na konferencjach i znaczy na konferencjach obiecuje, a w walkach w ogóle nic z tego nie ma. Więc chociaż powinien odwdzięczyć się ludziom za to, jak wynieśli, ile mu pieniędzy dali zarobić, powinien się takie odwdzięczyć, że ludzie chcą naszą walkę zobaczyć. I w komentarzach to powinniście też nam pani napisać.
Piszcie, czy chcecie zobaczyć tę walkę, bo ja się zgadzam z Alanem na pewno w jednym. Mnie nigdy, jeżeli chodzi o ten świat, walki w dużych rękawicach nie kręciły. Uważam, że w tym świecie one wyglądają słabo. Powiem ci, że były zestawienia, które może i wyglądały fajnie, ale ogólnie biorąc pod uwagę te wszystkie walki w dużych rękawicach, moim zdaniem na frikach to nie ma sensu.
Znaczy, może się ci tam jeszcze sprawdzają, ale gdyby jest, wiesz, nie ma jakiejś tak wielkiej, kurde, wiesz, przepaści też fizycznej, wiesz, ja to też się szykowałem na Kasjusza, byłem przygotowany na Kasjusza, tu już inna była ta praca z Pasternakiem i tak dalej, więc też już wiem, jak on bije, w ogóle nie bije tak naprawdę, w ogóle te jego ciosy nie ważą, bo dostałem nieraz cios, puszczałem sobie gardę, bawiłem się z nim i gdybym się typowo sparował z takimi zawodnikami jak on, bo sparowałem trochę z innymi, to kurde całkowicie też inaczej ta walka wyglądała. Po drugie, wiem już jak on bije, więc przy rewanżu całkowicie też inaczej będę walczył.
Dobra, słuchaj, na tej gali nie walczysz, natomiast tutaj było spięcie przed chwilą na ściance. Możesz powiedzieć, o co chodziło?
Z Bomby bratem, bo wiesz, ja mam konflikt z Bombą, nie?
Mhm.
Który siedzi, czekam tylko na skinienie, kiedy on tylko wyjdzie. Czekam na to, kiedy on wyjdzie, dam mu parę miesięcy na przygotowania i robimy tą walkę najszybciej. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o niego, zaczął mnie wyzywać, gdzie ja chłopa w ogóle nie znam, zaczął mnie wyzywać, wiesz, że jak mnie spotka, to tam też mi czy coś, że jestem r***a. Teraz go spotkałem, nic do mnie nie powiedział, nawet nie chciał się spojrzeć w moją stronę. Dopiero go Hubert Miściwojewski zawołał.
No i co, co powiedział?
On zaczął mi coś tam, ja powiedziałem, że bombę z... On do mnie zaczął mnie wysyłać od biseksów i tak dalej. Ja powiedziałem, że on oczywiście sportowo go w tej klatce.
Będzie komplet na Narodowym, zrobią to?
Jeżeli zawalczę z tym farmazonem, to jak najbardziej.
Czyli to będzie ten czynnik.
Sądzę, że to będzie bardzo duży czynnik, jeżeli chodzi o tą walkę.
A ja sądzę, że...
I myślę, moim zdaniem włodarze Fame'u powinni wszystko zrobić, by ta walka do tej walki doszło. Bo Diablo z Farmazonem już podobno jest odwołana. Z tego coś tam.
No już oficjalnie to powiedział, słuchaj, szef Fame'u, że tej walki nie ma. Ale że obaj zostają na karcie.
Jestem, kurwa, Rafał, Krzysiu, Boxdel, Gola, jestem. Jestem, zróbcie to w końcu.
No to mamy ważne stanowisko. Moim waszym gościem był Alan Kwieciński, którego mam nadzieję zobaczymy na stadionie.
Jeszcze jedną mam walkę, jeszcze mam za jeden pomysł na walkę na Narodowym, bo chciałem bardzo zawalczyć w rewanżu z Wiewiórem.
Proszę.
O pas. Normalnie o pas walczę z Wiewiórem, bo też ludzie chcą, sądzę, żeby chcieli to zobaczyć, ten rewanż, ale bardziej elektryzująca walka by była moja i Farmazona.
No i tego tobie życzę chyba, bo to rozumiem, że teraz marzenie takie sportowo-frikowe.
Każdego dzieciaka chyba za młodego.
Znaczy Stadion Narodowy na pewno.
No, kiedyś grałem w piłkę nożną, kiedyś mi się marzyło grać na takim wielkim stadionie. Teraz wszedłem na sport uderzany, tak więc to moim marzeniem jest zawalczyć. Odkąd jak ja byłem na Koloseum, jak byłem na Koloseum, na KSW, zobaczyłem tą oprawę całą, gdzie tam scena wyglądała jak połowa hali, arena na przykład, czy tutaj, no to stary, no marzenie, marzenie.
Alan, jak kiedyś friki, można tak nazwać, powstawały gdzieś tam na kanapie, na Urzędniczej u Magikala w Toruniu, kto by wtedy pomyślał, że kilka lat później będzie Stadion Narodowy? To jest coś niesamowitego.
No gdzieś muszą iść dalej, nie? Jeżeli wypełniają największe hale, czyli Tauron Arenę, Arena Gliwica, wypełniają ją po brzegi, no to muszą iść trochę dalej, tak? Zobaczymy. Też muszą się teraz postarać, żeby była karta zajebista, żeby karta była zajebista na ten narodowy, żeby teraz narodowy zapełnić. Razy 3, jakby nie było, razy 3.
Tak jest, ale my nie zapominamy także, że 8 czerwca gala Clout MMA 5, słuchajcie, w katowickim Spodku i tego przede wszystkim nie można przegapić. Bardzo tobie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia i trzymajcie kciuki i pisać w komentarzach, żebyśmy jednak tą walkę zrobili.
Dzięki, Alan.